Witaj. Jesteś? Tu i teraz? Jesteś? Tu i teraz, dzisiaj, ten moment. Ten moment to tak naprawdę jedyne, co istnieje. I dobrze by było, żeby się z tą myślą oswoić i w końcu to zauważyć, że jedyną szansą do wyrwania się z tego nieskończonego cyklu odtwarzania jak zdartej płyty swojej historii, takiej opowiadanej od lata, może nawet od dekad, to jest zdanie sobie sprawy z tego, że istnieje coś takiego jak tu i teraz i nic poza tym. Bo jak opowiadasz od dekad ciągle to samo, to ciągle projektujesz to samo. Te same stare problemy, te same narzekania, te same wymówki. No i właśnie widzisz, do czego cię to doprowadziło. No chyba, że to nie o tobie. To sorry. Ale gdyby jednak, to pomyśl, skoro jednak jesteś tu z nami, tu i teraz, i to jest twoje tu i teraz, nieważne, kiedy to słuchasz, to być może po to, by zmienić coś, poprawić, zdać sobie z czegoś sprawę. I postanowiłam tych, co będą tego słuchać w swoim tu i teraz, zaprosić na parę minut wprowadzenia takiej pogaduchy o pytaniach kwantowych, a potem zapraszam na tak zwaną medytację poranną, bo możesz jej słuchać i o innej porze dnia. A w niej uładzisz energię i zadbasz, zadając sobie wysokiej jakości pytania kwantowe o swoją przyszłość. A w tu i teraz ma ona swój początek. Gotowi? To serdecznie zapraszam. Witaj. Zapraszam na wprowadzenie, które w sumie jest pogaduchą na temat pytań kwantowych. Każdy moment jest dobry na prawdziwą przemianę. Może to właśnie teraz, właśnie ten.
Może właśnie to twoje tu i teraz spowoduje, że sięgniesz poza swoje odwieczne dreptanie. Bo pamiętaj, że robiąc ciągle to samo, nie tylko nic nie zmieniasz, ale utrwalasz stare wzorce i utarte ścieżki neuronalne w mózgu. Trzymając się kurczowo przeszłości, nie wypracujesz nic nowego. Pomyśl, ile czasu w ciągu dnia spędzasz, myśląc o tym, co wydarzyło się wczoraj, tydzień temu, rok temu. Przeżywasz na nowo stare rany, stare rozczarowania, stare porażki. A potem dla odmiany spędzasz czas, martwiąc się o przyszłość, wyobrażając sobie wszystkie rzeczy, które mogą pójść źle. I co? Żyjesz tak? Zobaczyłeś w tym siebie? Jeśli jesteś jak większość ludzi, to odpowiedź brzmi niestety tak. Za dużo z nas, zdecydowanie za dużo z nas, za dużo ludzi tak żyje. Przez cały ten czas spędzony na rozmyślaniu o przeszłości lub zamartwianiu się o przyszłość, okradamy się z jednego momentu. Tego, który naprawdę się liczy w chwili obecnej, z teraźniejszości. Przestań ciągle przywoływać swoją przeszłość i opowiadać swoją historię, tak jak gdyby nigdy się nic nie zmieniło. Przestań definiować siebie przez swoje przeszłe doświadczenia, przeszłe porażki, przeszłe ograniczenia, bowiem za każdym razem, gdy to robisz, kształtujesz swoją przyszłość na podobieństwo przeszłości, nie dając sobie szansy na prawdziwą zmianę. Zacznij opowiadać nową historię. Zacznij, bo przecież chcesz żyć inaczej. Opowiadaj nową historię i w ten sposób stworzysz siebie na nowo. Zastanów się, jak chcesz się czuć, jaki chcesz być, gdzie chcesz być.
A potem kreuj siebie w czasie teraźniejszym dokonanym. Opowiadaj tę historię z radością, przekonaniem i pewnością siebie, niekoniecznie innym. Opowiadaj ją sobie, a twoje ciało zacznie wierzyć, że to już jest prawda. Jesteśmy niezwykli i jednym z tych cudów naszego mózgu i ciała jest to, że one nie rozróżniają prawdziwego doświadczenia od tego, które sobie wyobrażasz. To jest tak jak z wyobrażeniem wypijania soku cytrynowego. Wyobrażasz sobie, że to robisz i natychmiast w ustach zbiera się ślina, prawda? A gdy wyobrażasz sobie stresującą sytuację, twoje tętno, czy chcesz, czy nie, przyspiesza. Tak dzieje się też, gdy oglądasz film akcji. Tętno przyspiesza, ciało się kurczy, a dłonie zaciskają. I czego się uczysz? Twoje ciało reaguje tak, jakby to naprawdę się działo. Nie rób tego. Nie rób tego ani ciału, ani umysłowi. Zacznij opowiadać nową historię o sobie. O takiej osobie, którą chcesz być. Nie o tym, kim byłeś, ale o tym, kim chcesz być. I opowiadaj ją z dobrymi emocjami, z uczuciem radości, tak głęboko z serca. Niech to właśnie stanie się twoim tu i teraz, a twoje ciało natychmiast zacznie się zmieniać. Utworzą się nowe ścieżki neuronalne w twoim mózgu, nowe geny się włączą, nowe białka powstaną w twoich komórkach. Dosłownie zaczniesz stawać się nową osobą. Nie przenośnie. Nie w przenośni, ale biologicznie, fizycznie. Zmieniasz to, kim jesteś na poziomie swoich komórek, swoich atomów, swojego kwantowego pola. To nie są żadne bzdury ani wymysły guru od rozwoju osobistego. To jest najnowsza nauka. Wiemy teraz, że nasze geny nie są naszym przeznaczeniem, że nasze mózgi nie są stałe, lecz bardzo plastyczne i nieustannie mogą się zmieniać. One nieustannie przekształcają się w zależności od naszych myśli i doświadczeń. Wiemy już, że nasze ciała nie są oddzielone od naszych umysłów, ale ściśle z nimi związane. Wiemy, że nasze emocje tworzą nasz świat od nowa.
Wiemy, że jesteśmy czymś więcej niż naszymi umysłami i ciałami. Jesteśmy świadomością, która ma tak wspaniałe narzędzia jak umysł i ciało. Zadbaj o siebie. Bądź dla siebie łaskawy. A najlepiej prawdziwie dobry. Uczyń każdy dzień lepszym od poprzedniego. Ale nie przesadź z niczym, bo mamy teraz taki modny trend, że wszystko musi być cool, wszyscy muszą być na ścieżkach rozwoju i w drodze do bogactwa. Jakoś tak się wszyscy zapędziliśmy. A to w sumie czasami oddala nas od prawdziwego życia. Bowiem ścieżki należy prostować tylko te, które nam się pogmatwały. Zdrowie naprawiamy tylko wtedy, gdy nam coś dolega. Nie jemy leków ani suplementów ot tak na wszelki wypadek. Nie chodzimy na terapię, gdy jesteśmy zdrowi. Na co dzień otaczamy się przyjaciółmi i oni załatwiają to, co robi terapeuta. Są życzliwym uchem, a my mamy być mądrzy i żyć, korzystając z tego, co jest nam dane. Mamy się przy tym odżywiać, a nie jeść to, co nas uzależnia. Mamy dbać o zdrowie psychiczne poprzez odpoczynek i dystans do codzienności. Tego terapeuta za ciebie nie załatwi. Ja proponuję takie wsparcie, taką drogę przez medytację. Te medytacje w sumie są pewnego rodzaju modlitwą i wyrażaniem wdzięczności jednocześnie. Naprawdę, nie musisz cały czas czuć się idealnie i na topie. To pułapka i życiowy paradoks. Normalne w życiu są sprawy, które mamy do załatwienia, a które nie zawsze zachwycają, tylko że my natychmiast nazywamy je problemami. A taka diagnoza odcina nam dobrą energię i wibrację, podczas gdy dzieje się to wszystko po to, żebyś zatrzymał się na moment, żebyśmy stanęli w miejscu, zastanowili się, pozbierali, może pomedytowali i potem z dystansem sprawy załatwili. Nie wmawiajmy sobie, że musimy być cały czas na wysokiej wibracji, bo jak nie, to jest z nami coś nie tak. Nie, nie, nie. Tak naprawdę nie da się ciągle utrzymywać tej wysokiej wibracji. Nawet najlepsi mentorzy świata dają się wyprowadzić ze swojego stanu koherencji i harmonii. Każdy z nas ma różne podosobowości, czyli takie różne części siebie. I te, które w danym momencie karmisz, zwyciężą. To jest właśnie ten istotny moment wyboru, dobrego lub złego. Zastanawiaj się, co karmisz. Zastanawiaj się, co zasilasz. Masz przecież i wewnętrznego krytyka, i wewnętrznego wspieracza. Masz wewnętrznego lenia i wewnętrznego działacza. I nieważne, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, masz w sobie i energię męską, i żeńską. To jest właśnie życie. I tak jest okej. A jednym z pułapek rozwoju jest to, że myślisz, iż trzeba cały czas utrzymywać swój najlepszy możliwy self-concept i czuć się cały czas tak samo. Oczywiście idealnie i na bogato. Prawda jest taka, że wystarczy, że masz właściwy system przekonań w podświadomości na temat siebie. A możesz to osiągnąć poprzez trening życia w wdzięczności, naprawiania siebie z miłością i łagodnością, a temu właśnie również służą nasze medytacje. Zawsze możesz świadomie wybrać, którą wersję siebie nakarmisz, którą wersję nakarmisz tymi najlepszymi kąskami. To od ciebie zależy, którą wersję wybierzesz. I zrozum proszę, że rozwój jest procesem i nie wszystko można zrobić jednocześnie. Rozwój to nie rewolucja. W każdym momencie w tobie rodzą się i obumierają komórki. Ciągle się odradzamy i w każdym momencie możemy się zmienić. Zarówno na poziomie fizycznym, jak i psychicznym. To jest prawda. Tylko bądźmy dla siebie dobrzy. Nie traktujmy rozwoju jak jakiejś modnej konieczności. Nie zatracajmy się w rzeczach, które nam nie do końca odpowiadają, ale uważamy, że tak trzeba, bo inni też tak robią. To twoje życie, twoje wybory i twoja odpowiedzialność. Jeżeli jesteś dorosły, to już nie zwalaj na mamę i tatę, nie obwiniaj szefa, nie składaj swojego zdrowia w ręce lekarza i terapeuty, bo oni są ważni. Oni mają być twoimi doradcami i partnerami, a nie podejmować za ciebie decyzje.
Ci z Was, którzy są tu już z nami jakiś czas, wiedzą, że rzeczywistość można zmieniać w różny sposób. My tu najczęściej zmieniamy ją medytując. Medytacja to nie tylko metoda dla cierpliwych. Rzekłabym wręcz, iż ona uczy cierpliwości, bycia w tu i teraz i powrotu do siebie. Ale z uwagi na to, że jesteśmy tak różni i na różnych etapach rozwoju, ja tu proponuję w medytacjach różne możliwości pracy. Dla tych mniej cierpliwych jest właśnie taka fajna metoda, czyli pytania kwantowe. Ja zachwyciłam się nimi, mając spadek formy i czasami było mi brak cierpliwości dla samej siebie. To jest jedna z prostszych metod naprawczych swojego życia. Warto po nią sięgać. Pytania kwantowe to takie otwarte zapytania do wszechświata, które mają unikalną moc kreowania tego, na czym nam najbardziej zależy. One wynikają z fizyki kwantowej i tam też odsyłam, by zgłębić dalej tę teorię, bo ramy tej pogaduchy nie zmieszczą złożoności tych pytań. Tu pragnę przekazać tylko to, co jest istotne, by te pytania formułować i stosować. Zadając pytania kwantowe, pozostawiamy otwarte pole, dając możliwość wszechświatowi, by ten przysłał nam to, czego potrzebujemy. Pytania kwantowe są to pytania otwarte, które zwykle zaczynają się od słów po co, dlaczego, co lub jak. I nie ma na nie jednoznacznej odpowiedzi. Istotnym jest, by forma była jednocześnie otwarta i dokonana. Zapewniam, że zadawanie wysokiej jakości pytań kwantowych powoduje, że wszystko jest możliwe. Zacznij to robić, a przekonasz się szybko. Jak one zmieniają naszą rzeczywistość? Po pierwsze, mogą rozruszać energię i wpuścić do naszego życia coś nowego. Otworzyć nas na ciekawe, nieznane doznania. Kiedy weźmiesz pod lupę fizykę kwantową, Zauważysz, że przyszłość daje niezliczoną ilość możliwości na długo przed tym, nim do nas dotrze. Możliwości te biorą się z działania fali, która nabiera mocy i wypiętrza się, aby skierować energię w inne miejsce. Każdorazowe podjęcie decyzji sprawia, że fala ulega załamaniu. Komunikujemy się ze wszechświatem na wiele sposobów. Na niektóre metody wszechświat reaguje lepiej, a inne odbiera, bo zawsze odbiera, ale inne odbiera, bo musi. Wszechświat, źródło, Bóg z największą ochotą odpowiadają na pytania otwarte. Są one znacznie bardziej elastyczne i nie nakierowują na konkretny efekt. Ten konkretny efekt to w naszym przypadku niestety na ogół to takie proszenie, błaganie lub nerwowe, bez koniecznego luzu, popartego wizualizacją wysyłanie intencji. Przy dobrze zadawanych pytaniach kwantowych tego wszystkiego unikniemy. Pytania kwantowe nie mogą zawierać postawionej tezy, bo ta bardzo często nas ogranicza i zamyka nowe drogi i możliwości. Pytania kwantowe to idealny sposób na rozruszanie energii wokół siebie i otwarcie się na nowe możliwości. Pytania te, żeby to lepiej zobrazować, to tak jakbyś idąc korytarzem zauważył, że wszystkie drzwi są otwarte, a za nimi przeróżne możliwości. I tylko trzeba się zdecydować, przez które się przejdzie. I te pytania to załatwiają same. Same to regulują. Bo te pytania mają moc szczególną, kreują rzeczywistość. Oczywiście, i tu nie zawsze następuje natychmiastowa reakcja wszechświata, choć czasem bywa, nawet często, że i za moment potrafi po takich pytaniach kwantowych świat odpowiedzieć na nie. Pytania kwantowe możemy zadawać sobie w każdym momencie dnia i nocy. Medytując, owszem, to najlepiej, ale też tak w ciągu dnia.
Najlepiej jednak działają w stanie alfa, czyli w tym momencie, gdy się przebudzamy lub jesteśmy na granicy zaśnięcia. A zadawanie ich na początek dnia doskonale nastraja nas na najlepszą z możliwych częstotliwości, a wtedy łatwiej w ciągu dnia o czysty umysł i fajny dzień. Zadawane natomiast przed pójściem spać spokojnie sobie w nas pracują, bez naszego zbędnego kombinowania. Pamiętaj proszę, kiedy już zadasz pytanie, bądź uważny, ale zaufaj procesowi. Wszechświat ma swoje sposoby na dostarczenie ci odpowiedzi. Aby mieć pewność, że pytania zadziałają, trzeba je zadawać w poczuciu wdzięczności, prosto z pola serca. Pytania te są wspaniałym sposobem na zmienianie swojej rzeczywistości i wierz mi, moc mają olbrzymią. Zresztą nie wierz mi, tylko po prostu to wypróbuj. Wielu z naszych słuchaczy już je docenia. I stąd właśnie powstały prośby o powtórzenie, czym są pytania kwantowe, jak je wysyłać i stworzyć taką medytację, którą będzie można kupić za niewielkie pieniądze i zatrzymać dla siebie na zawsze, bo do pytań kwantowych wracamy całe życie. Gdy ty pytasz, co dobrego mnie dzisiaj spotka, to wszechświat się już gimnastykuje, aby tobie przedstawić same najlepsze możliwości. A ty tylko musisz z wdzięcznością czekać i być otwartym, by je przyjąć. Kiedy zaczniesz praktykować pytania kwantowe, szybko zauważysz, że spotykają cię niesamowite okazje i niezwykłe zbiegi okoliczności, a w sumie takich nie ma. Spowodowałeś to pytaniami. Będąc otwartym i skupiając się na wpuszczeniu nowych możliwości i nowej energii do swojej codzienności, zaczynasz żyć na większym luzie, a to jest bezcenne. Wszechświat w tym czasie podkłada ci pod sam nos rozwiązania i nic tylko brać. Dodatkowym plusem jest to, że mimowolnie zaczynasz dostrzegać różne szczegóły, które wcześniej ci umykały. A to pozwala docenić codzienność i żyć w tu i teraz.
Zapraszam więc. Serdecznie zapraszam do zaprzyjaźniania się z tymi pytaniami kwantowymi. Pod tą publikacją znajdziesz dwie medytacje poranne lub nazwijmy je lepiej w ruchu. Właśnie z pytaniami kwantowymi. Jedna w wersji dla pań, a druga dla panów. Medytacje te zawierają pytania kwantowe na bardzo różne życiowe okoliczności. Wszystkie zapewne będą dla Ciebie wsparciem, ale Ty te bardziej potrzebne opatrz większym ładunkiem emocjonalnym. Medytacje zawierają również miejsce na własne pytania. Jeśli nie masz jeszcze przekonania do tej pracy albo tego nie do końca rozumiesz, to nim kupisz tę medytację tu pod spodem za 75 zł, to przejdź do innych, bo na naszym kanale jest bardzo dużo opublikowanych darmowych medytacji z pytaniami kwantowymi. Najlepiej wpisz, jak wejdziesz w nasz kanał Emporio Life pytania kwantowe i w czasówce pod publikacją, które Ci się pokażą, znajdziesz medytację. A gdy spodoba Ci się ten typ pracy, to wróć i kup własną tu pod filmikiem. Płacisz raz i masz dla siebie na zawsze. Te dzisiejsze medytacje są ciut bardziej rozbudowane niż te wcześniejsze, które znajdziesz, te darmowe, bo robiłam je na różny temat, a tu jest tak dosyć mocno skomasowane to wszystko, ale też odpowiednio poprowadzona jest w tej medytacja praca z nimi. Proszę zwróć uwagę w trakcie odsłuchiwania medytacji na ten duży wybór pytań kwantowych, ale też na to, że mają one różną formę. Wynotuj sobie podczas któregoś powtarzania tych medytacji, kiedy już je dokładnie poczujesz i zrozumiesz, to wtedy wynotuj sobie swoje najważniejsze pytania. Te, które aktualnie cię najbardziej dotykają. Te, które do ciebie w danym momencie przemawiają. I w tym wolnym czasie, który jest na końcu medytacji, zadaj je wszechświatowi. Możesz zaczynać te pierwsze odsłuchy bez tego, bo wtedy ten system pracy z pytaniami się w tobie ułoży. I pamiętaj proszę, że ta towarzysząca pytaniom muzyka wzmacnia ich działania. A teraz już tylko miłej i owocnej pracy z tymi pytaniami życzę i niech nam się darzy.
Dziękujemy bardzo, że jesteś z nami. A jeżeli podobają się treści, które tutaj publikujemy, to bardzo proszę, zasubskrybuj ten kanał. To jest bardzo istotne, bo powoduje, że jesteśmy lepiej dostrzegani. Subskrypcja, komentarz pod filmem, kciuk w górę to jest to, co widz może dla nas, twórców YouTube'owych, tu zrobić, wyrażając w ten sposób swoją wdzięczność i podbijając oglądalność. Dziękuję serdecznie. Serdecznie dziękuję i zapraszam też do zapoznawania się z wszystkimi opisami i linkami, które pod naszymi publikacjami są do odnalezienia. Z góry też dziękuję za wszystkie wirtualne kawy, które nam stawiacie. Bardzo je sobie cenimy, bo to świadczy o docenieniu naszej pracy. Zaglądajcie też proszę do zakładki posty. Fajnie, że tu jesteście. Dziękuję.